Macie czasem wrażenie, że wasze kolana przewidują pogodę lepiej niż prognoza w telewizji? Albo ten trzask w stawach, kiedy rano wstajecie z łóżka, który delikatnie przypomina, że dwudziestkę macie już dawno za sobą? Wiem, że tak. To uczucie łączy w którymś momencie niemal każdego z nas. Ten dźwięk, ta sztywność, wielu macha na to ręką, myśląc, taki już wiek. Pozwólcie jednak, że powiem coś, co raz po raz potwierdzam w swojej praktyce. To nie jest tylko wiek. To sygnał ostrzegawczy z waszego metabolizmu. To silnik waszego ciała, który niemal szeptem informuje, że kończy mu się niezbędny olej, który utrzymuje wszystko w ruchu. A prawdziwe niebezpieczeństwo polega na tym, że zlekceważenie tego dzisiaj może oznaczać utratę samodzielności jutro. Na szczęście jest też dobra wiadomość, taka, o której przemysł farmaceutyczny wolałby, żebyście nie wiedzieli. Rozwiązanie, które pozwala doładować tę wewnętrzną fabrykę oleju, wcale nie znajduje się w butelce drogich tabletek. Rozwiązanie dosłownie leży na półce w waszym osiedlowym warzywniaku. Nie mówię wam teorii, mówię z własnego doświadczenia. Sam latami walczyłem z ciałem, które nie chciało współpracować. Brakowało mi energii, a bóle odbierały radość życia. Odkryłem jednak, że gdy damy naszemu metabolizmowi właściwe narzędzia, ciało ma zdumiewającą zdolność samonaprawy. Widziałem tysiące osób, takich jak wy, które z ledwo chodzących znów zaczynały cieszyć się długimi spacerami tylko dlatego, że zmieniły to, co codziennie kładą na talerzu. W tym nagraniu nie tylko zdradzę wam 8 najsilniejszych owoców, które pomagają odbudować kolagen i wzmocnić nogi oraz kolana. Opowiem też, jak i kiedy je jeść, żeby uzyskać maksymalny efekt. I ostrzegę was przed jednym bardzo częstym błędem związanym z jednym z tych owoców. Błędem, który potrafi całkowicie zniwelować wszystkie jego korzyści. I proszę, zostańcie ze mną do końca, bo owoc numer 1 na naszej liście jest tak potężny, że badania pokazują, iż może zmniejszyć ból kolan o ponad 40%. To mało znany skarb, który naprawdę może odmienić wasze życie. Mówi do was dr Stanisław. Moją specjalnością jest metabolizm. Ta wewnętrzna siła, która decyduje o waszej energii, zdrowiu i zdolności organizmu do samoleczenia. Wszystko, czym się dziś podzielę, opiera się na nauce o funkcjonowaniu ludzkiego ciała oraz na żelaznej logice samej natury. Zanim jednak przejdziemy dalej, chcę was o coś zapytać. Jeśli to, co właśnie opisałem, brzmi dla was znajomo, poświęćcie chwilę i napiszcie w komentarzu krótkie tak. Dla mnie to znak, że się rozumiemy, a dla innych, że nie są w tym sami. Dobrze, zaczynajmy. Przechodzimy teraz do głównej części nagrania. Oto lista, od miejsca 8 aż po wielkiego zwycięzcę. Miejsce 8 kiwi. Zaczynamy od owocu, który wielu wciąż traktuje jako coś egzotycznego, trochę kwaśnego i często mijanego obojętnie na półce w sklepie, nie znając jego ogromnej mocy. Kiwi, jego sekret wcale nie tkwi w smaku, lecz w wyjątkowo wysokiej zawartości witaminy C. Chcę, żebyście spojrzeli na to bardzo prosto. Jeśli kolagen to cegły, z których zbudowane są wasze stawy, ścięgna i skóra, to witamina C jest zaprawą murarską. Bez tej zaprawy cegły zaczynają się sypać. Tak to właśnie działa. Dlaczego staje się to tak ważne z wiekiem? Bo z upływem lat ciało traci wydajność. Coraz trudniej jest wykorzystać składniki odżywcze, by uruchomić produkcję nowego kolagenu. Dlatego potrzebujemy tak mocnych źródeł jak kiwi, które daje naszemu metabolizmowi jasny, wyraźny sygnał: zabieramy się do pracy. Brak tej zaprawy to bezpośrednia przyczyna ścierania się chrząstki. To on odpowiada za to okropne uczucie kość o kość, poranną sztywność oraz obrzęk kolan po zwykłym spacerze. I to nie jest teoria. Badania naukowe, które możecie sobie wyszukać, potwierdzają, że jedzenie zaledwie 2 kiwi dziennie może poprawić ruchomość i zmniejszyć sztywność stawów już w ciągu tygodnia. Pamiętam jedną z moich obserwatorek, panią Karinę, 72 lata, która napisała, że poranki są dla niej męką z powodu sztywności. Poleciłem jej ten prosty nawyk. Po 2 tygodniach napisała znowu: doktorze, jakby ktoś nasmarował moje zawiasy olejem. To właśnie efekt podania ciału właściwego materiału. I tu najważniejsza praktyczna wskazówka. Najsilniejszy efekt uzyskacie, jeśli kiwi dobrze opłuczecie i zjecie razem ze skórką. Tak, ze skórką. To w niej koncentruje się ogromna ilość przeciwutleniaczy, które chronią stawy przed codziennym zużyciem. Możecie pokroić je w cienkie plasterki albo wrzucić do koktajlu. Moje proste zaproszenie. Zacznijcie już jutro. Dodajcie jedno kiwi do śniadania. To drobny, z pozoru nieistotny gest, ale o gigantycznym wpływie na waszą samodzielność i jakość życia. Miejsce siódme, ananas. Idziemy dalej. Miejsce siódme zajmuje owoc tropikalny, który wszyscy znamy z jego słodkiego smaku – ananas. Dziś chcę, żebyście spojrzeli na niego zupełnie inaczej, bo większość ludzi wyrzuca do śmieci jego najbardziej leczniczą część. Mam na myśli twardy, włóknisty środkowy rdzeń. To właśnie tam kryje się skarb, enzym zwany bromelainą. Bromelaina należy do najsilniejszych naturalnych substancji przeciwzapalnych, jakie daje nam przyroda. A ja ciągle powtarzam, przewlekły stan zapalny to korzeń niemal wszystkich problemów zdrowotnych, od otyłości po bóle stawów. Dlaczego to dla was takie ważne? Bo spowolniony z wiekiem metabolizm tworzy w ciele stan ciągłego, cichego zapalenia. Ten wewnętrzny ogień atakuje i niszczy kolana, biodra, dłonie. To uczucie gorąca lub palenia w stawie po spacerze to czysta, aktywna inflamacja. Bromelaina działa jak ekipa strażaków, która jedzie prosto do źródła pożaru, żeby go ugasić. Wyniki badań klinicznych są naprawdę imponujące. Regularne jedzenie świeżego ananasa może zmniejszyć ból przy chorobie zwyrodnieniowej stawów nawet o 41%. To efekt porównywalny z działaniem niektórych leków, ale bez skutków ubocznych dla żołądka czy nerek.
Ja myślę o ananasie tak, jakby w środku miał naturalnego lekarza, który dociera do samego korzenia problemu. Klucz tkwi jednak w sposobie jedzenia. Zawsze wybierajcie świeży, dojrzały ananas. Zapomnijcie o wersjach z puszki w syropie. To cukrowa bomba, która tylko podkręca stan zapalny. Moja rada: przestańcie wyrzucać skarb. Kiedy kroicie ananasa, odłóżcie kawałek twardego rdzenia i zmiksujcie go razem z miąższem w porannym soku czy koktajlu. To jest prawdziwy napój leczniczy. Miejsce szóste: papaja. Na miejscu szóstym mamy kolejną tropikalną perełkę. Owoc, który wielu kojarzy głównie z dobrą pracą jelit, a dziś poznacie go jako potężnego budowniczego stawów. Papaje, jej sekret to kolejny enzym – papaina. Jeśli wcześniej powiedziałem, że witamina C jest zaprawą murarską, to papaina jest najwydajniejszą ekipą budowlaną, jaką możecie sobie wyobrazić. Co robi? Bierze białko, które zjadacie, z mięsa, jajek, roślin strączkowych i rozkłada je na maleńkie części składowe, czyli aminokwasy. Aminokwasy to cegły, z których ciało tworzy nowy, mocny kolagen. Tu pojawia się problem związany ze starzeniem. Wraz z wiekiem trawienie słabnie, żołądek produkuje mniej kwasu i coraz gorzej wykorzystujemy białko. Możecie mieć więc wrażenie, że jecie poprawnie, a mimo to nadal brakuje wam siły w nogach i macie wrażenie słabości. To często nie problem jedzenia, tylko wchłaniania. Papaina wykonuje za nas część pracy trawiennej, gwarantując, że te cenne cegły dotrą tam, gdzie są potrzebne, do stawów. A na dokładkę papaja zawiera więcej witaminy C niż pomarańcza, więc w jednym owocu dostarczamy organizmowi i ekipę budowlaną, i cegły, i zaprawę. Kompletny pakiet. Badania pokazują wyraźną poprawę ruchomości u osób z przewlekłą sztywnością stawów już po 2 tygodniach codziennego spożywania papai. Żeby naprawdę stała się waszym sprzymierzeńcem, wybierajcie owoce o intensywnie pomarańczowym miąższu. To znak, że enzymy działają na pełnych obrotach. Kilka kropel soku z cytryny nie tylko poprawia smak, ale jeszcze wzmacnia właściwości papai. Zróbcie z niej swój ulubiony deser po spacerze. To idealny moment, by wesprzeć ciało w procesie naprawy. Jeśli dowiadujecie się teraz czegoś nowego i ciekawego, napiszcie proszę w komentarzu słowo zdrowie. Dzięki temu widzę, co jest dla Was najbardziej wartościowe. Miejsce piąte. Gujawa. Na miejscu piątym znajduje się owoc skromny, często pomijany, ale od strony wartości odżywczych prawdziwa supergwiazda – gujawa. Jeśli myśleliście, że pomarańcza jest królową witaminy C, przygotujcie się na niespodziankę. Gujawa może zawierać nawet 4 razy więcej witaminy C niż pomarańcza. To nie pomyłka, 4 razy więcej. Jedna średnia gujawa zapewnia Wam ponad dwukrotność dziennego zapotrzebowania na tę witaminę. Ta eksplozja składników odżywczych działa podwójnie. Z jednej strony pobudza produkcję nowego kolagenu, dając waszemu metabolizmowi zastrzyk zaprawy najwyższej jakości. Z drugiej, i to jest kluczowe, działa jak silna tarcza antyoksydacyjna, która chroni kolagen, który już macie.
Starzenie to w dużej mierze proces utleniania, taki wewnętrzny rdzewienie tkanek. Ten stres oksydacyjny jest jak kwas, który powoli niszczy stawy i skórę. Gujawa bezpośrednio z tym rdzewieniem walczy. Skóra, która z wiekiem traci elastyczność i stawy, które sztywnieją, to dwie strony tej samej monety – utraty i degradacji kolagenu. Ciekawe badanie pokazało, że grupa starszych osób, które wprowadziły świeżą gujawę do diety, odczuła nie tylko spadek stanu zapalnego w stawach, ale także zauważyła poprawę elastyczności skóry. Korzyści czuć w środku i widać na zewnątrz. To strategia podwójnego działania. Z jednej strony zatrudniamy więcej pracowników do budowy, z drugiej stawiamy ochronę, która pilnuje konstrukcji. Najlepszy i najprostszy sposób jedzenia gujawy to na surowo. Wystarczy ją umyć i jeść tak jak jabłko. Skórka jest pełna błonnika i cennych przeciwutleniaczy. I znów trzymajcie się z daleka od soków i nektarów o smaku gujawy z kartonu. To czysty cukier, wróg numer jeden waszych stawów. Jeśli znajdziecie w sklepie ten owoc, potraktujcie go jak jedną z najlepszych i najtańszych inwestycji w zdrowie. Miejsce czwarte. Jeżyny. Wchodzimy w świat owoców leśnych. Na miejscu czwartym mamy małe, ciemne klejnoty, jeżyny. Są niewielkie, ale ich intensywna barwa kryje jeden z najważniejszych sekretów ochrony kolagenu. Za ten kolor odpowiadają antocyjany. Te związki to elitarna jednostka specjalna dla waszych stawów. Robią coś, co niewielu produktom się udaje. Potrafią wyciszać działanie enzymów, które wasz własny organizm produkuje po to, by rozkładać kolagen, zwłaszcza w stanie zapalnym. To naturalny mechanizm, który z wiekiem i przy przewlekłym stanie zapalnym obraca się przeciwko nam. Ból powoduje stan zapalny, stan zapalny aktywuje enzymy niszczące kolagen, a te z kolei zwiększają zużycie stawu i ból. Powstaje błędne koło, z którego trudno się wyrwać. Ten uporczywy ból w kolanach, biodrach, który wydaje się nie kończyć, często jest właśnie skutkiem takiego destrukcyjnego cyklu. Jeżyny pomagają go przerwać. W jednym z badań, opublikowanym w prestiżowym czasopiśmie Nutrients, codzienne spożywanie jeżyn zmniejszyło wskaźniki stanu zapalnego związanego z uszkodzeniem stawów aż o 25% u osób starszych. To bardzo konkretny wynik. Żeby łatwiej to sobie wyobrazić, tak jakby w waszej armii pojawił się zdrajca, te enzymy niszczące kolagen, a antocyjany były żandarmerią wojskową, która wchodzi i zatrzymuje zdrajców, zatrzymując zniszczenia od środka. Wskazówka jest prosta. Jedzcie jeżyny świeże, kiedy tylko macie taką możliwość. Poza sezonem świetną opcją są mrożone, ale koniecznie sprawdźcie etykietę. Upewnijcie się, że w opakowaniu są tylko owoce bez cukru. Garść dziennie do naturalnego jogurtu lub koktajlu może zrobić ogromną różnicę w bólu przewlekłym. Miejsce trzecie. Borówki. Wchodzimy na podium.
Miejsce trzecie zajmują dobrze znane borówki, te ogrodowe i leśne. Najczęściej słyszymy o nich w kontekście pracy mózgu i pamięci, i to prawda. Ale ich moc w odbudowie stawów jest jeszcze bardziej zadziwiająca, choć zdecydowanie mniej znana. Borówki idą krok dalej niż inne owoce z tej listy. Nie tylko wyciszają stan zapalny. Ich flawonoidy potrafią aktywnie wspierać naprawę już uszkodzonego kolagenu. Wyobraźcie sobie, że wasza chrząstka z wiekiem pokryła się drobnymi pęknięciami jak stara droga. Borówki działają jak wyspecjalizowana ekipa remontowa, która wysyła do organizmu sygnały: tu jest usterka, trzeba ją wypełnić i odbudować tkankę. Atakują przyczynę problemu. Z wiekiem pogarsza się krążenie, szczególnie to drobne, doprowadzające krew do małych stawów. To oznacza mniej składników odżywczych, mniej tlenu, mniej materiałów naprawczych. Borówki poprawiają mikrokrążenie, dbając o to, by pożywienie dotarło tam, gdzie jest najbardziej potrzebne. Dlatego powolna regeneracja po spacerze czy silna poranna sztywność często wynikają z tego, że staw w nocy po prostu nie dostał wystarczającej ilości materiałów do naprawy. Dowody naukowe są tu naprawdę spektakularne. Jedno z badań wykazało, że grupa osób starszych, które regularnie jadły borówki, poprawiła swoją ruchomość stawów o 38% już po 14 dniach. 38%. Wyobraźcie sobie, co to oznacza w codziennym życiu. Łatwiej się schylić, pewniej chodzić, czuć większą stabilność. To tak, jakbyście wysłali konwój ciężarówek pełnych materiałów i pracowników prosto na plac budowy waszych stawów. Jeśli macie możliwość, wybierajcie borówki leśne. Zwykle są mniejsze, ale ich potencjał antyoksydacyjny jest niemal dwukrotnie większy. Zróbcie z borówek swoją codzienną, zdrową przekąskę, która pomoże wam odzyskać swobodę ruchu. Jeśli was też zadziwia moc natury, napiszcie w komentarzu po prostu wow. Miejsce drugie – truskawki. Srebrny medal. Miejsce drugie trafia do jednego z najbardziej lubianych i najsmaczniejszych owoców – truskawki. Od dziś, kiedy będziecie sięgać po garść truskawek, chcę, żebyście mieli z tyłu głowy, że właśnie uruchamiacie tarczę ochronną dla swojego kolagenu. Ich wyjątkowe połączenie witaminy C i specjalnych przeciwutleniaczy ma bardzo konkretne zadanie – blokować działanie enzymów zwanych kolagenazami. Jeśli antocyjany z jeżyn były żandarmerią wojskową, to wyobraźcie sobie kolagenazy jako termity, ciche, niewidoczne, które dosłownie zjadają fundamenty naszych więzadeł i chrząstek. Problem w tym, że często działa tak zwany cichy stan zapalny. Nawet gdy nie odczuwacie silnego bólu, niski, przewlekły poziom zapalenia w organizmie może pozwalać tym termitom pracować bez przerwy, dzień po dniu, osłabiając strukturę stawów. To uczucie, że stawy są luźne, niestabilne, jakby nie miały dawnej pewności, może właśnie wynikać z ciągłej aktywności tych enzymów. Truskawki pomagają zatrzymać te termity i wzmocnić konstrukcję.
Bardzo ciekawe badanie opublikowane w Journal of Medicinal Food wykazało, że osoby z chorobą zwyrodnieniową stawu kolanowego, które codziennie jadły truskawki, zmniejszyły swoje markery stanu zapalnego aż o 37%, a to przełożyło się na wyraźne zmniejszenie bólu i poprawę ruchomości. Jedzenie truskawek jest więc jak gruntowne odpluskwianie domu z termitów. Kluczowa ochrona, żeby konstrukcja się nie zawaliła. Żeby wykorzystać pełną moc truskawek, jedzcie je świeże, a jeśli macie możliwość, ekologiczne, by unikać nadmiaru pestycydów. Świetny pomysł to koktajl z truskawek i liści szpinaku czy jarmużu. Wzmacniacie wtedy jeszcze efekt antyoksydacyjny. Jedna zwykła szklanka truskawek dziennie to prawdopodobnie najsmaczniejsza metoda ochrony stawów, jaką możecie sobie wyobrazić. Miejsce pierwsze – agrest indyjski, czyli amla. Wreszcie dochodzimy do miejsca pierwszego złotego medalu, niekwestionowanej królowej owoców regenerujących kolagen. Przedstawiam Wam agrest indyjski, znany jako amla. Możliwe, że ten mały zielony owoc nie jest w Polsce zbyt popularny, ale zapewniam Was, jego moc jest absolutnie wyjątkowa i warto włożyć odrobinę wysiłku, by go zdobyć. Amla jest jednym z najbogatszych, najbardziej skoncentrowanych źródeł witaminy C na całej planecie. Ale prawdziwy sekret, który stawia ją na pierwszym miejscu, polega na tym, że ta witamina C jest tam opakowana w polifenole. Dzięki temu jej wchłanianie jest znacznie wyższe, a działanie dużo dłuższe. Tu nie chodzi tylko o ilość składnika. Liczy się to, jak długo organizm może z niego realnie korzystać. Amla daje naszemu metabolizmowi mocny, a zarazem długotrwały impuls, by wzmacniać ścięgna, więzadła i stawy w sposób ciągły. To idealne rozwiązanie przy problemach przewlekłych, wymagających stałej pracy. Wyniki badań naprawdę zapierają dech. W jednym z badań klinicznych osoby starsze przyjmujące codziennie ekstrakt z amli przez 12 tygodni doświadczyły redukcji bólu i stanu zapalnego w kolanach o 42%. Ale najbardziej niesamowite było to, że biopsja skóry wykazała 24% wzrost gęstości i elastyczności kolagenu. To dowód, że korzyści są i wewnętrzne, i widoczne gołym okiem. Nie dajemy ciału zwykłego narzędzia. Dajemy mu narzędzie elektryczne najwyższej klasy z baterią o długim czasie pracy. Naprawa idzie szybciej i dokładniej. Amlę najczęściej znajdziecie w postaci proszku w sklepach zielarskich czy ze zdrową żywnością. Idealny rytuał to jedna płaska łyżeczka rozpuszczona w szklance ciepłej wody z kilkoma kroplami cytryny, wypita rano na czczo. Zachęcam Was, żeby spróbować. To naprawdę może być najważniejsze odkrycie dla zdrowia Waszych stawów od lat.
Teraz, kiedy poznaliście już te 8 cudów natury, piłka jest po waszej stronie. Następnym razem, gdy poczujecie poranną sztywność albo usłyszycie trzask w kolanach przy wstawaniu, proszę, nie traktujcie tego jak wyroku, spójrzcie na to jak na sygnał. To przyjazne przypomnienie, że ciało prosi was o pomoc. Prosi o te naturalne narzędzia, dzięki którym może się naprawić. Razem odkryliśmy, że kluczem nie jest pogodzenie się z bólem ani traktowanie go jak normalnego objawu wieku. Kluczem jest zrozumienie, że ciało jest genialne i jeśli damy metabolizmowi właściwe materiały, on sam wykona pracę naprawczą. Prawdziwe zdrowie, niezależność, którą tak cenimy, i energia, by cieszyć się życiem, to wszystko buduje się od środka, jednym świadomym kęsem po drugim. Sama wiedza niczego nie zmienia, ale wiedza wprowadzona w czyn zmienia wszystko. Dlatego teraz kolej na was. Mam do was bardzo ważne pytanie. Jaka jest jedyna, konkretna obietnica, którą złożycie dziś sami sobie po obejrzeniu tego nagrania? To może być coś bardzo prostego. Dodam jedno kiwi do mojego śniadania albo poszukam proszku z amli w sklepie zielarskim. Podzielcie się swoją osobistą decyzją w komentarzu poniżej. Wypowiedzenie jej na głos, zapisanie sprawia, że staje się realna. Zainspirujmy się nawzajem, żeby zrobić ten pierwszy krok. A jeśli naprawdę znaleźliście tu wartość i inspirację, pokażcie to, zostawiając łapkę w górę. Żeby mieć pewność, że będziecie dalej ze mną w tej podróży i nie przegapicie żadnej porady, która może odmienić wasze życie, kliknijcie przycisk subskrypcji i dołączcie do społeczności kanału Dr Stanisław Zdrowy i Szczęśliwy. To coś więcej niż zwykła subskrypcja. To decyzja, że chcecie przeżyć swoje najlepsze lata w dobrym zdrowiu. Na koniec pomyślcie o jednej osobie w waszym życiu, która szczególnie potrzebuje dziś usłyszeć ten przekaz. Wyślijcie jej ten materiał. Może poprawicie jej dzień, a może zmienicie całe życie. Mówił do was dr Stanisław z kanału Dr Stanisław Zdrowy i Szczęśliwy. I pamiętajcie, prawda zawsze zwycięża.